Magnificencjo, panie rektorze, Wysoki Senacie, wszyscy szanowni państwo, nade wszystko studenci i to studenci pierwszego roku wszystkich tych kierunków, na które państwo się dostaliście, które wybraliście, w dynamicznie, chyba najbardziej dynamicznie rozwijającej się Politechnice w Polsce, Politechnice Bydgoskiej imienia Śniadeckich w Bydgoszczy. Wysłuchaliśmy, proszę Państwa, przemówienia pana rektora, który podkreślił na początku, że już czwarty raz ma zaszczyt jako gospodarz inaugurować rok akademicki w tej uczelni. A ja chcę powiedzieć, że mam zaszczyt już też po raz kolejny w tych inauguracjach uczestniczyć. A zaszczyt wynika z faktu, że naprawdę, podkreślę to raz jeszcze, pan rektor jest skutecznym wizjonerem. Kiedy zostałem ministrem edukacji i nauki i przyjechał do Warszawy wraz z panem ministrem Łukaszem Schreiberem, najpierw z pomysłem, ażeby zmienić nazwę i profil też poniekąd tej uczelni z Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego na Politechnikę. Myślałem sobie, jaki jest sens i jaki jest cel tego zabiegu. Zazwyczaj w drugą stronę szli wszyscy, prawda? Chcieli być uniwersytetami. Dziś już wiemy, że ten pomysł z uniwersytetami przymiotnikowymi najlepszy nie był. I myślę, że to też przyświecało panu rektorowi. Powstanie w Bydgoszczy Politechniki, której brakowało w województwie kujawsko-pomorskim, brakowało w tym regionie, było strzałem w dziesiątkę. Ale nazwa to tylko wstęp do tego wszystkiego. Otóż wizjoner pan rektor działa na wszystkich płaszczyznach, na których trzeba działać w tego rodzaju uczelniach. Z jednej strony zadbał o to, żeby rzeczywiście kadra pracowała w sposób naprawdę wytężony i osiągnęła znakomite wyniki ewaluacyjne, czego raz jeszcze gratuluję, bo przecież często jest tak, że jeździ się na jakieś inauguracje i słyszy się o rozwoju uczelni, zbudowałem to, zbudowałem to, zbudowałem to, zbuduję to, zbuduję to, zbuduję to. No a gdzie ludzie? Gdzie nauka? Gdzie studenci? Tu jest wszystko. Najpierw działalność naukowa i dydaktyczna, która przyczyniła się do znakomitych wyników ewaluacyjnych, które też miałem zaszczyt ogłaszać tutaj w Politechnice. A przy okazji wizja rozwoju tej Politechniki, także infrastrukturalnego rozwoju. Dokładnie 2,5 roku temu, kiedy tu byłem, mówiono mi, że buduje się już piękny budynek dydaktyczny z wyjątkową aulą, z czterema nawami, jeśli chodzi o widownię i sceną w środku. Piękny obiekt, ale też piękny obiekt dydaktyczny i że brakuje tutaj Akademickiego Centrum Sportu. I to brakuje nie tylko dla uczelni, ale brakuje dla Fordonu, dla tej części Bydgoszczy, której tego rodzaju obiektu nie było.
I to był powód, dla którego podjąłem decyzję o przeznaczeniu na budowę tego Akademickiego Centrum Sportu 29,5 miliona złotych. Opłacało się, panie rektorze, 29,5 miliona złotych. Rząd zainwestował w znakomity obiekt, który powstał na przestrzeni zaledwie 2 lat. Serdecznie gratuluję i panu rektorowi, i studentom, i naukowcom, i w ogóle wszystkim mieszkańcom Bydgoszczy, zwłaszcza tej części Bydgoszczy, Fordonu. I tak, proszę państwa, należy rozwijać uczelnię. Tak należy postępować. Politechnika Bydgoska jest rzeczywiście przykładem znakomitego rozwoju nauki i szkolnictwa wyższego w Polsce, pomimo rozmaitych czarnych wizji, które widzimy niekiedy w niektórej prasie albo w niektórych stacjach telewizyjnych czy radiowych. Chcę zdementować wszystkie te plotki o czarnej przyszłości nauki i szkolnictwa wyższego tutaj w Bydgoszczy, tutaj w Fordonie, tu w Politechnice Bydgoskiej i w tej nowej hali sportowej w Akademickim Centrum Sportu. W budżecie państwa, który przyjęliśmy kilka dni temu, wraz również z panem ministrem Łukaszem Schreiberem, mamy blisko 3 miliardy złotych więcej na naukę i szkolnictwo wyższe niż jeszcze w zeszłym roku. A przypomnę, jesteśmy na wojnie, przypomnę, targają nami rozmaite kryzysy światowe związane również z tym huraganowym postępem nielegalnej imigracji od Włoch, od strony Morza Śródziemnego i wszystkim, co z tym jest związane. Mimo to budżet państwa, który zakłada po stronie przychodów aż 684 miliardy złotych, to jest o 390 miliardów złotych więcej niż nasi poprzednicy zostawili nam w 2015 roku, zakłada zwiększenie i to bardzo duże zwiększenie środków na naukę i szkolnictwo wyższe już od 1 stycznia 2024 roku, a w tym podwyżkę wynagrodzeń dla wszystkich grup nauczycieli akademickich od 1 stycznia 2024 roku o około 20% minimalnego wynagrodzenia dla wszystkich grup nauczycieli akademickich o około 20%. To wszystko po to, żeby nasze uczelnie, w tym Politechnika Bydgoska, rozwijały się i rozwijały nowe kierunki. Chcę również powiedzieć, że to, o czym pan rektor wspomniał, a co jest wyzwaniem i zadaniem, którego podejmuje się ta uczelnia, zadaniem bardzo trudnym, wymagającym, ale niezwykle potrzebnym dla Polski, mianowicie utworzenie kierunku lekarskiego w Politechnice Bydgoskiej, za 2-3 dni stanie się faktem. Wniosek Politechniki Bydgoskiej został bardzo pozytywnie oceniony zarówno w Ministerstwie Edukacji i Nauki, jak i w Ministerstwie Zdrowia. Czekamy tylko na opinię Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Prezydium PKA spotyka się w najbliższych dniach, zdaje się, że jutro, Zdaje się, że jutro opinia, która do mnie wpłynie, daje mi podstawę do tego, żebym wydał decyzję, która już jest gotowa, czeka na mój podpis, o utworzeniu kierunku lekarskiego w Politechnice Bydgoskiej od roku akademickiego 2024-2025. I będzie to druga po Politechnice Wrocławskiej politechnika, która podejmuje się tego zadania kształcenia lekarzy na najwyższym poziomie. Dlaczego na najwyższym? Bo w ślad za tą decyzją pójdą również następne inwestycje w infrastrukturę, która jest potrzebna do kształcenia lekarzy. Ona już tu jest, ale my ją będziemy jeszcze wzbogacać. Na to środki też mamy i w budżecie państwa, i w środkach zewnętrznych. Uruchomimy je i będziemy wspierać, dlatego że obok tego kilka dni temu wraz z panią minister zdrowia wydaliśmy rozporządzenie zmieniające i podwyższające standardy kształcenia na kierunkach lekarskim i lekarsko-dentystycznym. Wszystko dla dobra Rzeczypospolitej, wszystko dla dobra Polaków i dla rozwoju naszego społeczeństwa i naszego kraju. A Politechnika Bydgoska imienia Braci Śniadeckich, pan rektor, Wysoki Senat, szanowni państwo profesorowie, doktorzy, pracownicy naukowi, administracyjni tej uczelni i nade wszystko studenci świetnie rzeczywiście pracują na pomyślność naszego państwa, za co bardzo serdecznie dziękuję. Na tę okoliczność proszę przyjąć, panie rektorze, jeszcze okolicznościowy czek z drobnymi 2 milionami na dodatki dla pracowników i na grant, na projekt bardzo ważny dla inżynierów, bardzo ważny dla pokazania roli inżynierów w rozwiązywaniu problemów współczesnego świata. Dziękuję bardzo.